Witajcie na moim kanale. Chciałam Wam dzisiaj przedstawić dziesięć zalet suszarki z pompą ciepła. Swoją używam już y, od ponad pół roku i chciałam Wam na ten temat co nieco opowiedzieć i przedstawić Wam moje takie właściwie plusy y, tego zakupu i czy faktycznie y, spełniła moje oczekiwania. No i chociażby tutaj na samym początku, gdzie pokazuję, że w moim praniu po prostu no, jest często dużo sierści mojego psa. Tak, to była po prostu moja zmora i to był główny powód, dla którego kupiłam suszarkę, żeby pozbyć się sierści z prania, głównie też skarpetek. I tu widać też efekt właśnie, jak pranie wygląda po wyjęciu skarpetek z suszarki. Po prostu ta sierść jest wchłaniana, wciągana do filtra i skarpetki są oprócz tego, że czyste, miękkie, pachnące, no to nie mają ani sierści, ani żadnych włosów, ani żadnych innych tam papruszków. Więc to dla mnie naprawdę był taki najistotniejszy element wyboru suszarki. Oczywiście oprócz tego jest jeszcze kilka. W sumie to właśnie mm, przedstawię dziesięć. Pierwszą zaletę już wymieniłam, czyli mniejsza ilość kłaczków czy kurzu. Druga zaleta to mniejsza wilgotność. No nie chodzi tylko o wilgotność oczywiście prania, po wyjęciu jest suche, ale również o wilgotność w domu, bo jeżeli ktoś ma z tym problem, najczęściej na przykład zimą, to uważam, że to jest mega rozwiązanie. Suszarka posiada czujnik wilgotności. Jest wyposażona w funkcję, która pozwala na suszenie prania do ustawionego poziomu. Ten czujnik mierzy stopień wilgotności, w związku z tym urządzenie no, nie dopuszcza do przesuszenia albo niedosuszenia ubrań. Kolejną zaletą, oprócz tego, że wyłapuje sierść, no to pozostawia pranie czyste i puszyste. Czwartą jest to, że no nie ma potrzeby prasowania wszystkich rzeczy, bo po wyjęciu zależy też oczywiście jaki program. Ja najczęściej, żeby mieć takie dosuszone pranie, używam tego programu, żeby wysuszyło mi prosto do schowania do szafy, najczęściej ekstra, czyli takie ekstra suche. I wtedy faktycznie to pranie jest aż takie, można powiedzieć, gorące, jakby wyjęte z pieca.
Aczkolwiek wiadomo, że no jak ktoś jest pedantyczny, no to ym, wyprasuje wszystko. No ja nie ukrywam, że też prasuję, ale fakt faktem, no nie wszystko, nie wszystko. Piątą zaletą jest czas suszenia. Od dłuższego po krótkie, czyli również takie, które można szybko wstawić i na szybki program, żeby coś drobnego wysuszyć. Oczywiście wtedy suszarka no, nie może być przeładowana, tu chodzi na przykład o jedną sztukę. Szósta zaleta, suszenie obuwia i wełnianych rzeczy. Mam też tutaj okazję przedstawić Wam właśnie mm, suszenie obuwia, bo też akurat miałam brudne trampki, więc wstawiłam je do wyprania i wysuszenia. Zaleta siódma to większa troska o nasze ubrania. Dzięki wyborze różnych programów, od tych właśnie delikatnych do wyboru tych ze zmniejszoną, ze zmniejszoną ilością zagnieceń. Wtedy suszarka działa trochę wolniej, czyli no, trzeba trochę dłużej poczekać na, na to suszenie. No ale dzięki temu po prostu suszarka suszy bezpieczniej i zapewnia tkaninom miękkość i puszystość. Ósma zaleta to oszczędność czasu i miejsca, czyli wkładasz mokre, wyciągasz suche i chowasz od razu do szafu, do szafy. I brak oczywiście porozwieszanego prania na suszarkach i marnowania na to dodatkowego czasu. Zaleta dziewiąta jest to urządzenie mobilne, które nie wymaga stałego podłączenia do odpływu czy wentylacji. Możesz go postawić zatem gdzie tylko chcesz. Jedyne, co jest potrzebne, to podłączenie do prądu. Suszarka ta posiada również załączony wężyk, który mo- możesz podłączyć i wtedy automatycznie po każdym praniu woda będzie odpływała tym wężykiem do kanalizacji. No i energooszczędność. Suszarka z pompą ciepła pozwala na suszenie w niższych temperaturach, jest bezpieczna dla tkanin i zmniejsza zużycie energii. Dodam jeszcze, że posiada ona silnik inwerterowy, zapewnia mu cichszą pracę, energooszczędność i dłuższą żywotność. Minusem dla niektórych może być brak podświetlenia bębna oraz brak możliwości zmiany kierunku otwierania drzwiczek.